Witamy wszystkich bardzo serdecznie w nowym 2020 roku i specjalnie z tej okazji przygotowaliśmy drugie już w historii naszej działalności na kanale Piłkarzyki Q&A. Mamy zabójczą średnią jedno Q&A na rok. Być może w tym nowym roku się to zmieni, dlatego że dużo rzeczy w 2020 roku ma się zmienić.
Ale przede wszystkim życzymy Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, bo na pewno 2020 dla wielu z Was będzie ciekawy, miejmy nadzieję, że dla nas także.
Tak.
Więc
Dziękujemy za wsparcie, za to, że jesteście z nami cały czas, pomimo...
Już rok ponad
oficjalnie rok już
Tak.
Tak.
minął.
Pomimo też no, różnych niedociągnięć, różnych takich...
problemów w grudniu.
Płotków.
Problem, grudzień miał być świąteczny, prezenty i prezenty otrzymaliśmy, tylko nie takie jak każdy się...
Tak. Rózgę. <laughs> Rózgę od YouTube'a.
Tak, rózgę, tak jest. Natomiast słuchajcie, my się oczywiście nie poddajemy i chcemy ciągle iść do przodu, ciągle polepszać jakość, ciągle poszerzać wiedzę piłkarską. Chłopaki tutaj bardzo dobrze tutaj prezentują Wam codziennie materiały, jak tylko mogą. Bawimy się też piłkarską wiedzą i to mamy nadzieję utrzymać w 2020 roku, ale tak jak chłopaki wcześniej wspominali, nadchodzą zmiany i o tych zmianach właśnie chcielibyśmy Wam powiedzieć.
Pozytywne zmiany, bo to wszystko mamy zamiar rozszerzyć.
Pozytywne.
Jak już pewnie widzieliście, zauważyliście, spostrzegliście, znajdujemy się w nieco innym otoczeniu.
Prawda?
A to dlatego, że wynieśliśmy się z naszego poprzedniego studia i przenosząc się do nowego, cały czas tak naprawdę mamy w perspektywie pokazanie Wam, co chcemy tutaj zrobić, jak chcemy zorganizować nasze miejsce.
To oczywiście nie jest to nowe studio, żeby nie było, bo to tak zabrzmiało, jakby to miało być ono.
Tak.
Tak, warto zaznaczyć, że to nowe studio jest jeszcze troszeczkę w przygotowaniu, tego wszystkiego nie da się od razu zrobić, ale jak tylko będzie gotowe, to na pewno będziecie pierwszymi, którzy się o tym dowiedzą na materiałach i tak dalej, ale wydaje mi się, że warto czekać, warto
Część.
To jest, przez najbliższy czas materiały będą w takim troszeczkę miejscu tymczasowym, więc
czekać.
Przejściowym.
przejściowym, wszystko w swoim czasie.
To co, Q&A panowie teraz?
Q&A.
Odpowiedzmy na parę pytań.
Zanim zaczniemy odpowiadać, przypominamy, że pierwsza część Q&A już kiedyś powstała. Tam część pytań została przez Was zadana i na te pytania nie będziemy odpowiadać w tym odcinku, no bo nie chcemy powtarzać, tak? Tak więc jeżeli jakieś pytanie zostało przez Was zadane, to możliwe, że już na nie odpowiedzieliśmy w poprzednim materiale.
Dokładnie. Zapraszamy, bo tam takie pytania pokroju, od kiedy kibicujemy danym drużynom, od kiedy się interesujemy piłką nożną, jak się poznaliśmy, itp.
W link w opisie będzie. I tak dalej.
Itd.
Itd. I p t p.
Pierwsze pytanie, jakie najbardziej przykuło moją uwagę, brzmi następująco. Najgorsze wspomnienie związane z piłką nożną. Mi jaka dość łatwo na nie odpowiedzieć, ponieważ dość bardzo wbiła mi się w pamięć sytuacja po rewanżowym spotkaniu na Old Trafford pomiędzy Bayernem Monachium a Manchester United, kiedy to właśnie niestety po niesamowitym dwumeczu United odpadło właśnie z drużyną Louis'ego van Gaala, późniejszego szkoleniowca przecież Czerwonych Diabłów. Pamiętam, że to była bodajże chyba trzecia, druga gimnazjum, ale chyba trzecia. Przyznam się szczerze, popłakałem się po tamtym spotkaniu.
Oj, no przepraszam. Przejdzie, bo
Teraz też będzie płakał.
Widzieli łzy
Za chwilę będzie płakał.
znowu łzy mi tutaj lecą do oczu.
Jeżeli chodzi o mnie, to wydaje mi się, że spotkanie na Mistrzostwach Świata teraz w 2018 roku z Senegalem, na które pojechałem i to były takie prawdziwe emocje. Jak przyjechałeś na ten mecz, jechałem do Rosji, naprawdę podróż zajęła wtedy bardzo długo, pojechałem do kraju, którego nie znam i oczywiście było to zarazem niesamowite przeżycie piłkarskie, ale w tym samym czasie oczywiście przegraliśmy. Ta cała podróż, nie powiem, że była na marne, bo to nie w tych kategoriach trzeba rozpatrywać, natomiast była taka smutna i ten powrót, pamiętam, z kibicami polskimi, którzy... No i te emocje na żywo są o wiele większe niż jednak przed monitorem, więc to jest taki chyba najsmutniejsze wspomnienie piłkarskie, jakie mam, że faktycznie wszedłem taki przybity, taki myśląc sobie, kurde, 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 kurde.
I feel you, bro.
Moje to bardzo dawne wspomnienie, to znaczy z czasów dzieciństwa, bo chyba najprościej i najszczerzej wtedy się wyraża emocje i tak było w moim przypadku, zanim się zacząłem racjonalizować niektóre...
I widzę łzy w swoich oczach.
Tak, mam, dlatego to jest autentyczne.
A już płaczę. Czemu zadajecie takie pytania?
2006 rok, 2006 rok i finał
Świetne pytanie pierwsze inaugurujące.
Arsenal-Barcelona. To jest coś, co było bardzo bolesne, bo ten mecz przeżywałem od początku do końca, zanurzony byłem w transmisji telewizyjnej.
Wszyscy płaczą.
Oczywiście, jako że nie stać mnie było na jakąkolwiek formę oglądania tego z bliższa. No i to było takie potężne rzeczywiście piłkarskie kopnięcie małego pasjonata piłki nożnej po czterech literach, co zabolało i co do dzisiaj pamiętam. To jest na pewno taka rzecz, która gdzieś tam w pamięci się mocno osadza i żyje się z tym niestety przez całe życie. Pytanie od Lupiego, pozdrawiamy. Hipotetyczna sytuacja. Jeśli musielibyście w tym momencie założyć nowy kanał na YouTubie, to który sprawiałby Wam jakąś radość, największą radość?
No, razem czy osobno?
Właśnie.
Bo to też jest dwa ważne aspekty.
Znaczy powiedzmy, że osobno.
Osobno może się do tego odnieśmy.
Osobno, no dobra, no to Adam.
Powiem tak, no ja mam trzy sfery zainteresowań.
Jeden kanał, jeden kanał.
Jeden kanał, jeden.
No, dlatego trudno jest na to pytanie bezpośrednio odpowiedzieć. Jakbym miał z tych trzech wybierać
Jeden kanał.
Jeden.
polityka, astronomia i
Jest jeden.
Nie, jeden, jedno. Nie możesz ich wymienić.
Jedno.
Astronomia polityczna.
Pierwsze słowo się liczy polityka.
Polityka. Krzywy?
polityka.
No to powiedzmy, że na tematy okołofilmowe.
Ty?
Nikodem?
Ty byś chciał technologię robić, nie?
Ja technologiczny kanał bym robił. Ja bym, uwierzcie mi.
A Nikodem w dzisiejszym Q&A po prostu nie chce odpowiadać na pytania.
Ja nie wiem, ja bym się strasznie ciężko zastanawiam nad tym długo. Nie wiem, ja bym drinki chciał robić, takie wiecie, mój bar, te sprawy, pozdrawiam kanał.
Już alkohol, już proszę bardzo.
No
Jesteśmy po Sylwestrze, przypominam. Dlatego.
jest taki kanał Kocham gotować, to ktoś wziął Kocham chlać, tak?
Jeszcze nie, ale jednak tak.
Kocham drinkować. Taki mój drinek by się nazywało.
Właśnie, zobaczymy, czy ta kwestia w ogóle będzie aktualna po Sylwestrze, bo to się różnie...
No, a teraz poczekajcie, bo teraz powinniśmy wrzucić update Nikodema po Sylwestrze.
Jednak nie chcę robić drinków.
Nigdy więcej nie piję alkoholu w życiu.
Ja na Sylwestra planuję robić drinki, tak więc no.
Nie, jednak wyparowało marzenie o stworzeniu kanału o drinkach.
To zobaczycie, czy wy będziecie chcieć jakby uczestniczyć w tym, tak.
Żebyś ty robił drinki chyba, nie?
Ja piję czysto.
Co?
Dobra.
Okej, kolejne pytanie, bardzo związane z piłką nożną i z YouTube'em. Mianowicie, co najpierw, płatki czy mleko?
To zależy.
Mleko, potem płatki.
Nie.
Ja tak samo. Mleko, potem płatki.
To zależy.
Mleko, mikrofalówka, ciepłe, płatki.
Fuj! Pijesz ciepłe płatki? Fuj!
Nie!
Nie, mleko się bój.
Mikrofalówki?
Ale co fuj?
Co? Nie, przede wszystkim to zależy.
Ty pijesz mleko ciepłe też?
Nie, to zależy.
Nie, ja
No.
Oczywiście, że nie.
znaczy bezpośrednio.
Nie, dobra, mikrofalówka była etapem przejściowym.
Team zimne mleko.
Jak byłem dzieckiem, to było podgrzewane u mnie w domu mleko, potem wlewane do talerza, potem płatki, potem się pojawiła mikrofalówka w domu, więc prościej było mikrofalówkę użyć, mikrofalówki użyć, a teraz chyba rzeczywiście podgrzewam w rondu.
Przede wszystkim ja już
Przede wszystkim kto podgrzewa mleko?
Ja podgrzewam.
zadałeś to pytanie, ja też podgrzewam mleko i ja tobie współczuję, że pijesz zimne.
To jest przede wszystkim, no, współczuję.
W sensie ja też piję często zimne, ale zależy, czy pijesz ciepłe, czy zimne, bo jeżeli zimne, to najpierw płatki, a potem mleko, żeby dopiero zalać, a jeżeli ciepłe, to najpierw mleko, żeby
No tak.
Tak.
wiedzieć ile nalać, dać na podgrzanie i potem zalać już
Tak.
Zawsze idą
płatki ciepłe.
Teoria.
Więc tylko ciepłe mleko.
płatki pierwsze i później mleko. Ty też nie tak? Tak.
No, pierwsze mleko, potem płatki.
Nie, najpierw płatki, potem mleko, dlatego że...
Ale za to, że dajesz mikrofalówki, powinieneś...
Ale to dlatego, że muszą troszeczkę nasiąknąć te płatki. Nie mogą...
Dawałem, no rzeczywiście tak.
Ale ja właśnie nie lubię twarde, ja nie lubię tych nasiąkniętych.
One muszą być tak minimalnie nasiąknięte.
Ja muszę je...
Dobra, wystarczy.
Wystarczy, koniec.
Następne pytanie.
Następne pytanie. Kilka pytań, że tak powiem, bo dotyczących tego, jakie książki ostatnio przeczytaliśmy, a także jakie są nasze filmy ulubione i seriale.
No to ja zacznę. Powiem tak, były niedawno święta, to jest taki magiczny dla mnie czas, kiedy zawsze odświeżam sobie lektury, które są dla mnie ikoniczne, dlatego zacząłem znowu czytać Władcę Pierścieni w wersji angielskiej. Mówiłem Nikodemowi ostatnio, opowiadałem, że do poszczególnych...
A myślałem, że wracasz do takich tych podstawówkowych, wiesz, Anaruk, te takie...
Ale wiesz co, Kamień na Szaniec ostatnio ściągnąłem w PDF-ie. Ale czytam sobie z udziałem soundtracków, to znaczy podkładam sobie podrozdziały konkretne, które korespondują z danym rozdziałem, elementy muzyczne.
Pies, który jeździł koleją. To było piękne.
To jest super. No a druga książka, którą ostatnio czytałem z gruntu sportowego i czytam cały czas, to Tony Adams, Addicted, czyli no, książka poświęcona kapitanowi Arsenalu wieloletniemu i tą naprawdę serdecznie polecam. Tak więc to z mojej strony.
No, ja ostatnio przeczytałem książkę Lwa Starowicza, kto wie jaka to jest tematyka, ten wie, a poprzednio chyba 12 życiowych zasad Jordana Petersona, takiego amerykańskiego psychologa.
Czyli coaching i seksy. <laughs>
Akurat dwie ostatnie pozycje takie są, no.
Ja ostatnio czytałem książkę Koderzy. To jest po prostu jakby książka opisująca świat. No, kodowanie to każdy wie, troszkę rzut takim oka na to, jak zaczął w ogóle się cały ten świat programowania, jak pierwsi ludzie, którzy zajmowali się.
A kodowanie, ja myślałem kotowanie, że od...
Ciekawe, co czytał ostatnio Nikodem. Ciekawi też to was?
No, także no tyle. W sumie ta książka mówi sama sobie, cała historia i jak wygląda obecnie kodowanie, natomiast no nie wiem, co Nikodem chce powiedzieć, bo
Co?
Cały czas unikasz odpowiadania na pytania.
Ja przeczytałem. Nie, ja przeczytałem książkę ostatnio, Jak nakarmić dyktatora, którą pożyczyłem od twojej dziewczyny, za co bardzo serdecznie,
Narzeczonej.
Narzeczony.
narzeczonej, za co bardzo serdecznie dziękuję i przepraszam za pominięcie tytułu.
nie ma za co.
No, tak, ale ulubiony czy taki, który ostatnio przeczytaliśmy, obejrzeliśmy?
Ulubiony film, serial. Nie, ulubiony film, serial.
Grube. Serial Gra o Tron, zdecydowanie. Na 100%.
To jest najlepszy serial w historii, więc mój też.
Tu jest Breaking Bad, to już ktoś zresztą zauważył.
Breaking Bad. W sensie lubię kilka jeszcze innych seriali, ale ten według mnie jest no, najlepiej wyprodukowany.
A film u mnie może być kilka, ale jak miał teraz w tym momencie zdecydować, to do głowy przyszedł mi Interstellar, ale to w zasadzie w przypływie emocji.
W sensie bardzo dobry film, też mi się podoba, ale u mnie ulubiony film to jest za długi temat, więc...
Bardzo soundtrack głęboki, fajny. No mówię, no tak samo u mnie, więc mógłbym wymieniać filmy, ale
Ale pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to nie wiem, na przykład Pulp Fiction tak banalnie bardzo, a troszeczkę bardziej tak powiedzmy snobistycznie to na przykład Funny Games. Bardzo lubię ten film.
Ty psychopato. Ja w sumie też ciężko mi, tak jak powiedziałem, serial to w miarę jeszcze jest to łatwe do wyselekcjonowania, ale jeżeli chodzi o filmy, to tak może, ja nie wiem, kabaret? Nie wiem, ciężko byłoby wskazać taki jeden, jedyny.
No ja też jestem nudny, jeżeli chodzi o to, co teraz powiem, ale serialu, ja tyle seriali już obejrzałem, że ciężko mi wybrać, bo mogę na przykład oczywiście Gra o Tron powiedzieć sztampowo, a na przykład serial, który mi się mega podobał, który rzadko wspominam, mam wrażenie, to jest Sherlock, o przygody Sherlocka Holmesa, który też genialnie, Benedict Cumberbatch świetnie tam zagrał, moim zdaniem.
Ja nie oglądałem. Adam kiwa głową, a też nie oglądał.
No, natomiast, no a całość moim zdaniem jest genialna, jeżeli chodzi o całe rozwiązania i tak dalej.
oglądałem dwa odcinki.
No natomiast no, jest masa La Casa del Papel, więc wydaje mi się, że jest Narcos przecież też genialny, prawda?
Narcos.
Więc ja nie mam takiego Stranger Things, no jest wiele, których bardzo
Stranger Things.
Wiedźmin.
lubię. No, fajny był. Super. I filmów tak samo chyba bym miał problem. No, mógłbym też powiedzieć takie, które chwytają za serce, nie wiem, o Skazani na Shawshank czy tak dalej, Zielona Mila, natomiast są, mówię, są klasyki, które każdy lubi, dlatego chyba większość też jakby...
Kończymy temat, bo Krzywy kiwa głową, to znaczy czas przejść do
Nie, to bo tutaj tak,
Nie oglądałem.
następnego.
nieważne, nie, to jest temat, nie oglądałem, tylko to są filmy
Ty nie oglądałeś, nie?
Rzeka, rzeka.
przeceniane po prostu.
No, przeceniane.
I lećmy dalej.
Okej, czas na kolejne piłkarskie pytanie.
Tym razem.
Tak, tym razem. Mianowicie, jak chcielibyście, żeby potoczyła się wasza ewentualna kariera piłkarska?
Jakąś ścieżkę.
Ja czekałem na to pytanie. Ja zawsze się zastanowisz.
Cristiano Ronaldo albo Messi.
<laughs> Ja bym zaczął od tego, że wyjechałbym z naszego rodzinnego Cieszyna za granicę, pograłbym trochę w Czechach, potem bym wybrał się do Szkocji, tam wyłapałbym mnie scout Arsenalu, całą karierę spędził, no całą, grono, całe...
Na ławce?
<laughs> No i wybiłeś mnie z rytmu teraz. Większą część kariery spędziłbym w Arsenalu, nawet może być na ławce, mogłoby być na ławce.
Zarabiać miliony, nie? Siedzieć sobie w Londynie.
Tak. Potem pograłbym trochę w Anglii w niższych ligach, a na koniec wybrałbym się do Chin, żeby troszeczkę bardziej poznać państwo, które mnie interesuje.
A słyszałeś, że już mają obniżyć zarobki zagranicznych?
Tak, tak jest, będzie wage cap.
Do 4 milionów chyba?
Nie, 45 tysięcy chyba funtów na tydzień, więc zdecydowanie niżej niż miało to
No, chyba
I ja się zastanawiałem pomiędzy dwoma ścieżkami, albo wychowanek United od urodzenia aż po grób w tym klubie, a druga ścieżka jest taka, powiedzmy, bardziej egzotyczna, czyli gra w tych dobrych ligach, ale pozaeuropejskimi, że tak powiem MLS, Chiny, Australia, tak powiedzmy coś w stylu Adriana Mierzejewskiego ostatnio.
miejsce ostatnio.
Lubię, jestem ciekawy świata i to by było według mnie fajne. Zrobiłbym, pozwiedzał, pozytywne, przyjemne z pożytecznym, o, to chciałem powiedzieć.
Przygodnie.
No dobra, kolejne pytanie. Ola, tutaj padło ich kilka, na parę też już wcześniej odpowiedzieliśmy, więc wybierzemy pierwsze, które tutaj zadała. Jakie miejsce w Polsce i na świecie zrobiło na Was największe wrażenie?
To ja zacznę. Największe Pekin, w którym mieliśmy razem z Nikodemem sposobność być, to był, no nie chcę powiedzieć, że szok kulturowy, bo spodziewałem się wielu elementów życia, które wiążą się z pierwszą wizytą w Pekinie. Niemniej jednak, no to jest coś, co łączyło się z moimi zainteresowaniami. Ja studiowałem też kierunek powiązany z Chinami bezpośrednio, więc to było coś, co zrobiło bardzo duże wrażenie. Poza tym była to moja największa i najdalsza też podróż w życiu, tak więc to myślę, że jest warte podkreślenia.
Jeśli chodzi o mnie, to w Polsce chyba polskie góry, te wyższe części Tatr, bardzo piękne widoki i to według mnie jest w Polsce najpiękniejsze. A za granicą, <clears throat> no troszeczkę zwiedziłem, ale wydaje mi się, że nic nie zdobędzie tak bardzo mojego serca jak Stambuł, którego jeszcze nie widziałem, ale bardzo chcę zobaczyć to połączenie Azji, Europy. Tak,
Ale serce już zdobył.
Ale serce już
To
tak, ale no po
zdobył.
jest ważne, to jest istotne.
prostu mam nadzieję, że się nie zawiodę, jeżeli kiedyś odwiedzę to miasto. Tak?
Nikodem szok przeżył, jak był ze mną na Seven Sisters Road w Londynie i oblali go piwem podczas meczu. To był szok na pewno.
Tak, to był szok faktycznie.
No, w sumie można powiedzieć stadion piłkarski, nie? Old Trafford widzieliśmy.
Ale tak się zastanawiam właśnie, albo Chiny, albo Kapadocja.
Właściwie wy widzieliście już jeden z cudów świata, nie? Obecnych.
No byliśmy na Wielkim Murze, tak.
No, byliście na Wielkim Murze.
Było przepięknie, faktycznie można określić go mianem jednego z cudów świata. Ale chyba ja bym się skusił jednak bardziej, skłoniłbym się bardziej, żeby wyznaczyć Kapadocję jako takie miejsce, które było dla mnie najbardziej <laughs> interesujące.
Nie ma takiego miejsca.
To jest kraina historyczna w Turcji Krzywy, spokojnie.
Nie ma czegoś takiego.
Jeszcze kiedyś tam dotrzesz. Może jak pojedziesz do Stambułu, to
Dla Krzywego, w Turcji dla Krzywego liczy się tylko Stambuł, więc dlatego nie ten.
On powiedział Stambuł.
właśnie już się poprawiłem się, Stambuł.
Do Konstantynopola jak pojedziesz, to może później będziesz miał, będzie ci dane, żeby wyruszyć w podróż dalszą.
Na bank nie ma kapacytacji.
<laughs> Kapaca Docji. To jest dobry moment, żeby przejść do następnego pytania.
A nie pozwolił powiedzieć?
Nie, jeszcze <laughs> Jacob.
Nie, ja nie chcę nic powiedzieć.
On zadawał!
No mów!
Nie.
Nie, mów, mów, żartowałem.
No powiedz.
Dobra, zagalopowaliśmy się i zapomnieliśmy, że Jacob jeszcze musi na to pytanie odpowiedzieć, dlatego...
Siedzę tutaj na skraju, to może odpowiem tak w połowie, tylko żeby mnie w kapkach widział.
Teraz już jesteś poza kadrem, wracaj.
No jeżeli chodzi o mnie, no to największe wrażenie to ogólnie Stany i wodospady Niagara, no i oczywiście miasta Nowy Jork, Boston, Washington, to są naprawdę fantastyczne przeżycia. Natomiast jeżeli chodzi o przyszłość i takie podróżowanie, to dałem sobie cel, żeby zobaczyć współczesne 7 cudów świata, bo jest taka lista.
Co się dzieje? Co zrobiłeś?
Co tam się stało? No i także to jest mój cel na najbliższe lata, żeby odwiedzić właśnie.
Tak ręce musiałem. Chętnie dołączę do ciebie w tej podróży.
No, mur chiński, wy już byliście, macie 1 na 7, ja mam 0 na 7.
Pojedziemy jeszcze raz.
Mówisz? No dobra, no to zobaczymy.
Kolejne pytanie do mnie skierowane tym razem. Adam, jak już lubisz historię, jaki jest twój ulubiony okres historyczny? Dwudziestolecie międzywojenne, a to dlatego, że jeszcze wtedy Krzywy się nie narodził. I od razu drugie pytanie się z tym wiąże, jaka była twoja największa spina właśnie z Krzywym?
I to jest ciekawe, bo my się raczej dogadujemy, jeżeli chodzi o dogrywanie kwestii kanałowych, ale z Nikodemem jest troszeczkę gorzej i tutaj zaprezentujemy Wam taką szybką przebitkę na sceny zakulisowe jednego z quizów, który chyba miał miejsce w lecie.
I tym optymistycznym akcentem chcielibyśmy powitać nowy rok i życzyć Wam jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego. Oby ten 2020 był nie tylko emocjonujący, jeżeli chodzi o kanał, ale także oczywiście o piłkę nożną, bo zbliża się rok mistrzowski, Polska gola.
Jest.
<laughs> Tak, zostaje.
Dobra, tak.
Dziękujemy bardzo.
Wyszło długo, nie udało się odpowiedzieć na wszystkie ciekawe pytania, ale jeszcze chyba drugą część zrobimy w
Pod koniec roku.
Za rok.
najbliższej lub też dalszej przyszłości.
Wyjdziemy ponad średnią jednego Q&A na rok.
Tak.
Wyjdziemy?
No musimy.
Lecz się kaca, na razie, dzięki. Cześć.